Jednym z olejków, które uwielbiają kobiety i często o to pytacie właśnie, jest olejek z patchouli. Nie ukrywam, że to nie był jeden z pierwszych moich olejków. Jest dla mnie takim trochę ziemistym, miejscami <laughs> nawet zatęchłym zapachem, ale ma w sobie tę nutę takiej mimo wszystko rześkości. Dlaczego chcę Wam o nim powiedzieć? Bo jest to olejek o bardzo wielu zastosowaniach. Często kojarzymy go właśnie z jakimiś tam perfumami, żeby tak się poczuć kobieco, ale on jest takim bardzo mocnym emocjonalnym olejkiem. Jak się go stosuje, czy na skórę z rozcieńczeniem właśnie w jakimś rolonie, czy jak się go wącha, to on daje nam takie poczucie właśnie tej, chciałam powiedzieć, ziemistości, tego uziemienia, takiego twardego stąpania po ziemi, ale jednocześnie w takiej, w takiej lekkości, w takim poczuciu akceptacji samego siebie, samej siebie, w takim, w takiej równowadze. I to jest fajne i on wywołuje, przynajmniej ja mam takie swoje doświadczenia, że łatwiej mi pokazać to, co czuję, pokazać to, co myślę. Wyzwala we mnie taką ekspresję. Mimo że nie jest to mój ulubiony zapach, do tego się przyznaję, lubię go łączyć z, na przykład z grejpfrutem, wtedy jest dla mnie taki bardziej świeży, ale on ma coś w sobie takiego przyciągającego, żebym właśnie tak się otworzyła. On jest też takim olejkiem, nie tylko pod kątem emocji, takiej właśnie uziemienia, takiej stałości, równowagi, ale daje nam takie połączenie z własnym ciałem. To jest fajny temat, to jest takie odkrywanie swojej kobiecości, nie wstydzenie się siebie, akceptacja tego, jakimi jesteśmy. No i takie poczucie, że to nasze ciało, mimo że czasem wiele przeszło, no to to jest taka nasza, mógł być taka świątynia tu na ziemi i trzeba o to dbać, no bo to jesteśmy my, one w, ono w jakiś sposób nas definiuje. I to jest, paczula jest dla mnie takim olejkiem, który właśnie pomaga mi, pomaga mi, kiedy przychodzi do mnie taki czas, czy takie myśli, że jestem za jakaś albo niewystarczająca właśnie pod kątem tej fizyczności. Ona jest takim, pomaga na to takie zaaprobowanie siebie. Może tak to, tak to nazwę, połączenie z siebie właśnie z ciałem. Ale, ale to nie wszystko. Olejek ten możemy dyfuzować, możemy wcierać w ciało, możemy też go spożywać wewnętrznie w kapsułce i on także jest przydatny, jeśli chcemy o siebie zadbać zewnętrznie.
Stosowany na przykład z ulubionym kremem albo właśnie w jakimś rolonie, który sobie samodzielnie zrobicie, jest taką prewencją, żeby nam się skóra za szybko nie starzała, czyli taką profilaktyką przeciwzmarszczkową, czyli nanosimy na te miejsca, które mogą, gdzie ta skóra może zbyt szybko nam wiotczeć, po to, aby nam zachowała swoją jędrność, swoją gładkość. Więc to jest jedna rzecz. Osoby, które mają problemy na przykład z łupieżem, mają suchą skórę głowy, no to jak najbardziej mogą sobie dodawać paczulę czy do szamponu, czy do odżywki. Ja uwielbiam, bo u mnie przynosi największy efekt, robienie sobie wcierek przed myciem włosów. Czyli mam taki swój rolon, gdzie mam mieszankę różnych olejków, w tym paczulę i po prostu przed myciem głowy sobie tam na pół godziny przed smaruję. No i później to zmywam. I u mnie są efekty bardzo szybko się pojawiły. Miałam też różne jakieś tam swoje rzeczy, które na głowie chciałam poprawić i, i, i to jest fajne rozwiązanie, więc tutaj polecam Wam, szczególnie jeśli chodzi o, e, o łupież. Jest to też e, olejek moczopędny. Więc jeśli jesteśmy w jakichś dolegliwościach albo mamy mm, jakieś problemy czy z naszą limfą, czy z układem trawiennym, czy z trzymaniem wody w organizmie, no to też możemy sobie ten olejek stosować. Tu najlepiej sobie masować, tak? Czyli masować podbrzusze, też masować okolice nerek, żeby te procesy wyregulować, czasem przyspieszyć. I jeśli chodzi o pod kątem takim hormonalnym, to jak wiecie, wiele olejków wpływa na nasze hormony, czy je regulują, czy pomagają im się po prostu wytwarzać. No tutaj najlepszym przykładem jest oczywiście róża, która jest kapitalna, jeśli chodzi o produkcję serotoniny. No to paczula jest właśnie takim olejkiem, tak jak jaśmin, który daje nam taki strzał dopaminowy. Czyli dopamina, ten hormon, żeby nam się chciało, żeby nam się chciało walczyć, chciało nam się chcieć, chciało nam się działać, że czasem jak mamy taki spadek i w ogóle można nic nie robić, to ta dopamina jest nam potrzebna, żeby podjąć działanie, podjąć akcję. No i właśnie paczula tu, tu taka jest. Ja nawąchałam się jej teraz i to jest w ogóle niesamowite, jak to szybko działa, bo mówię do Was <laughs> i jednocześnie w głowie rodzi mi się tyle różnych pomysłów. Już bym chciała zrobić to i tamto. To jest taki strzał dopaminowy, więc, więc polecam. Szczególnie kiedy mamy ten, ten spadek. Więc podsumowując, jest to olejek po to, aby zrównoważyć się emocjonalnie, pójść z taką lekkością, akceptacją do swojego ciała. Jest to olejek, który możemy używać dla wspierania, dla poprawy naszej skóry, skóry głowy, jeśli sucha, łupież te sprawy, też działający tak profilaktycznie przeciwzmarszczkowo, czyli żeby zachować tę jędrność. Strzał dopaminowy. I, I co? No i oczywiście w perfumach, jeśli chcecie pachnieć kobieco, wyzwolić tę swoją kobiecość, to także, także paczulkę polecam. Jeśli macie swoje doświadczenia, oczywiście zawsze Was zapraszam, abyście się nimi dzielili i zawsze możecie zgłosić się po próbeczkę, jeśli chcecie zobaczyć, jak paczulka pachnie, jeśli nie macie jeszcze swojej olejkowej przewodniczki. Jestem otwarta, z przyjemnością zajmę się tym, aby Was wesprzeć w tym, jak używać olejków, no i żeby wprowadzić je na co dzień do życia. Jeśli chcecie, to oczywiście możecie mnie znaleźć też w innych przestrzeniach. E, na przykład na Facebooku prowadzę grupę olejkową, mam też tam swój pan, fanpage, który w głównej mierze jest poświęcony tym, jak rozwijać swój biznes w doTERRA. Zapraszam Was serdecznie, dziękuję i do zobaczenia na następnym poradniku olejkowym. Pozdrawiam!